Cześć, dzień dobry. Mówi Dorota Freitag z kreatywnie kropka com. Dziś mam dla Ciebie ultra prosty, najłatwiejszy na świecie sposób ozdabiania świec. Ja sobie te świece w okresie przedświątecznym numeruję, e, i, e, odpalam codziennie <laughs> po jednej, dlatego właśnie masz, e, od jeden do dwudziestu czterech cyferki. E, do ozdobienia świecy użyję techniki transferu, e, i żeby ją wykonać, używam na-, niezadrukowanej cienkiej warstwy serwetki, e, i wydrukowanych cyferek, e, na zwykłej drukarce laserowej w, laser, w lustrzanym odbiciu, czyli tak jakby, e, odbijam je wcześniej jako obrazek, em, lustrzanie i dopiero po wydrukowaniu przykładam wydrukiem do dołu. Wyci-, wycięłam sobie tutaj cyferkę osiem i dziewięć, em, nasączam bardzo delikatnie, e, transferem ekspresowym. To nie powinno być mokre, a bardziej tłuste i za pomocą zwykłego drewnianego patyczka pocieram po tym obrazku, tak żeby mi się nadrukował pigment na serwetce. Tutaj jeszcze całość powtórzę na większym kawałku, żeby było widać, e, żeby, mm, było też łatwiej, można nie wyci-, nie wycinać tych cyferek poszczególnych, tylko wziąć cały arkusz i zrobić ich kilka od razu. Przy czym przy wydruku warto wtedy pamiętać, e, żeby były między nimi odstępy, dlatego że ja każdą tą cyferkę będę później wyrywać z serwetki, e, i żeby to było możliwe, musi być troszkę miejsca. E, wyrywam ósemkę i dziewiątkę, pozostawiając niewielką ilość tego białego papieru. On mi się wtopi, e, w tą świeczkę, e, i będę przyklejać cyferki do poszczególnych świeczek za pomocą kleju do świec. Jest to produkt PentArtu, który można używać do papieru ryżowego, serwetek, również do mieszania z farbami, żeby trzymały się świec, które są takie tłuste. E, I za pomocą, e, tego kleju właśnie przykleję moje cyferki do świeczek. E, musiałam zmienić pędzel, bo tamten był dosyć niewygodny. E, I teraz wystarczy dać troszeczkę pod papier, z góry docisnąć i cała nasza dekoracja jest gotowa. Przy tak cienkich świecach warto zwrócić uwagę na bezpieczeństwo. Ten, e, to medium do świec służy do ozdabiania świec, które mają kilka centymetrów grubości, wtedy one się wypalają jakby do środka. Natomiast przy tak maleńkim papierku można ozdobić również świeczki, e, cieńsze, e, tylko wtedy ten papierek się spali razem z woskiem. Także warto zwrócić uwagę na ten moment. E, w ogóle świec nie powinno się zostawiać bez, e, naszej uważności. E, I po naklejeniu chwilka na wyschnięcie i moja dekoracja, e, adwentowa wygląda w ten sposób. Mam słoiczek z takim uchwytem na świeczkę i w środku włożyłam, e, troszeczkę roślinek.
I tak będę właśnie czekać na nadchodzące święta. Możesz te świeczki ozdobić również wzorami z serwetek, napisami. Możesz przetransferować w ten pokazany przeze mnie sposób tak naprawdę każdy napis, imiona na przykład osób, które będą u Ciebie gośćmi. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!